Ale o hospicjum, tak, hospicjum w Wilnie to, to jest taka długa historia, która, która i to widzę, że to jest jakiś wpływ i to mogę powiedzieć Ducha Świętego. To była taka niespotykalna chwila, kiedy poznałem siostrę Michaelę, bo zadzwoniła mi jedna pani z dołu, że siostra jest do mnie. W momencie, kiedy byłem w Orlenie.
Przyjechała Michaela, tak, do, do Warszawy?
Tak, tak, przyjechała. Ja sobie myślę, Boże, ja nie znam siostry, to coś może ojciec, a o czym ja nie wiem <laughs> generalnie. Zapomnieli dodać, że to jest siostra zakonna. No i pamiętam, weszła siostra Michaela z tym swoim błyskiem wokół, bo wiesz, ona ma ten błysk wokół.
Tak, tak.
Trzeba jej powiedzieć.
Wiem, ona tutaj była u nas, my z nią żyjemy, to nasza mama, tak jak i twoja.
I, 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 i słuchaj, porozmawiałem z nią i mówię tak, jak będę w Możejkach, obrócę się do Wilna. No i tak też zrobiłem. Obróciłem się do Wilna, zobaczyłem całe to jej dziedzictwo i mówię wtedy, słuchaj, wiesz co, to my pomożemy ci, my damy na utrzymanie tego hospicjum, ale ona oczywiście mówi, nie, no wiesz, jeszcze tu budu- chcemy budować hospicjum dla dzieci. Mówię, dobra, to my połowę sfinansujemy. I tak się złożyło, że Bóg dał mi być sześć lat w Orlenie i udało się to hospicjum postawić, zbudować.